Cześć, witajcie, to ja, Janek Drwal. Właśnie sobie przerobiłem się diamentów i właśnie sobie buduję domek z diamentów. Jeśli chcecie kolejne odcinki z życia Drwala Janka, piszcie w komentarzach. Także tu sobie budujemy, że jak już skończę, to widzimy się. Witajcie po przerwie. Patrzcie, zbudowałem swój domek z diamentów. Jeszcze co? Idziemy. Ała, jestem nowem. Nie. Cześć, witajcie. Szedłem sobie i bardzo jestem głodny, więc wejdę sobie i coś sobie prze... przypichcę. No, ale pysznie. Hmm. Tu piszcie w komentarzach, ty, czy tu z tego coś można zrobić. Czy ja słyszałem szkieletora? O nie, ja się boję szkieletów. Jestem Janek Drwal, a nie jakiś... A nie jakiś Janek Bohater. Czy coś w tym stylu. Dobra, wezmę sobie na wszelki wypadek mieczyk i kilofik. Dobra, już mieczyk będę miał przykowany. Chodź, owieczko. Bęk. Chodź, ty też. Bęk. Jak zajdzie, już będzie noc, bo już pomału się ściemnia. Ale ja i tak będę zabijał. Bęk, bęk, chodź krótko. Bęk, no chodź na obiad. Tylko muszę O nie, za chwilę będą szkieletory. Ja się bardzo boję szkieletów. Patrzcie, już zachodzi tam słońce, piękny zachód. Co to jest? Widzicie? O kurczę, to już jest ciemno. O nie, szkielet, szkielet. O kurczę, mało misiów. Tylko będę tu z okna wypatrywał. Nie poszedł sobie na szczęście. Aha, zapomniałem jeszcze co zrobić z tego. Nie wiem, czy wspominałem, ale piszcie w komentarzach, że, czy chcecie następne, yy, następne przygody z życia Janka Drwala. To sobie no. Idę sobie spać smacznie. O, wyspałem się. O nie. Dajcie mi drzwi. Gdzie są drzwi? Dobra, mam drzwi. Nie. Co to jest? Co to jest? Co to za ściana? To co? Także żegnam się z wami. Pa.